Dzień dobry Państwu, 9:09. To już jest taki standardowy tekst, muszę zmienić go trochę, ale to jest dobry moment na krótką poranną rozmowę przy kawie, właśnie a propos kawy, o sprzedaży, a moim gościem jest, powiedziałbym znowu niezmiennie, Grzegorz Radłowski.
Dzień dobry.
Grzegorz, chciałbym dziś porozmawiać z Tobą o trochę innej sprawie. Co prawda oczywiście powiązanej z tym, o czym rozmawiamy cały czas, bo rozmawiamy jednak o efektywności.
Tak.
Mówiliśmy trochę o pasji, trochę o zaangażowaniu, trochę o otwartości na rozwój, trochę o refleksji, ale wydaje mi się, że taką, nie wiem, czy to jest kompetencja, czy to jest jakaś cecha bardzo ważna, którą zwykle szuka się w handlowcy i o której często menadżerowie mówią.
Mhm.
Orientacja na cel, determinacja w osiąganiu celu, koncentracja na, nie wiem, wyniku.
Tak.
Czy to jest taki fokus, to jest ważne w sprzedaży.
Tak, tak, tak.
Powiedz mi, jak ty byś podszedł do tego tematu? To znaczy, co to dla ciebie w ogóle oznacza?
Jasne. Jak się okazuje, i harwardzkie badania też o tym mówią, że orientacja na rezultaty to jest jedna z większych wyróżników w kompetencjach najlepszych sprzedawców. To oznacza, że oni w świecie tym codziennym, w którym my realizujemy te wszystkie tabelki, analizujemy w sprzedaży, to jak sobie patrzymy na produkt i na to wszystko, to orientacja na rezultaty jest absolutnie centralnym miejscem ich i to badania też nam mówią.
I w niektórych zresztą kwestiach takich, znaczy w niektórych narzędziach takich kwestionariuszowych, czy w kompetencjach, to jest jedno z takich kluczowych, tak?
Tak. Tak, tak, tak. Tak.
Orientacja na rezultat, czy na zadanie, na cel, tak?
Dokładnie, tak, dokładnie, tak, tak.
Determinacja w osiąganiu wyniku, to jest takie coś, nie?
Tak jest, dokładnie. I teraz jak sobie patrzymy, jak to się odnosi do mnie jako do sprzedawcy, do Darka, do Grzegorza, czy kogokolwiek, kto jest sprzedawcą w praktyce, to bardzo ważne są dwa składniki tego, dwa komponenty. Jedno to jest aspiracja, a drugie to jest partykularna motywacja. I teraz dlaczego?
A co to znaczy jeszcze najpierw to jest?
Co to oznacza? Tak jest, dokładnie. Aspiracje to jest coś, co jest pośrednim wyobrażeniem swojego celu, który ja realizuję w pracy, ale dzięki temu ja zrealizuję swoje, no właśnie, marzenia, aspiracje i cokolwiek takiego. Czyli czy mam jakiś, w cudzysłów, wyższy troszeczkę cel, dla którego to robię, że on mnie popycha do tego, żebym ja w centralnej części swojego myślenia, jak przychodzę do roboty na 9 czy na 8, to ja właściwie przez cały dzień to jest centralny punkt mojego działania.
Aha. Okej, a czy ja rozumiem, czy ja dobrze rozumiem? To znaczy, że mówisz tak. Bardzo istotnym elementem czy komponentem tej koncentracji na rezultacie jest to, czy istnieje jakaś wyższa wartość, do której zmierzam, a którego etapem albo narzędziem będzie realizacja celu.
Tak jest. Dokładnie tak. Tak.
Tak? Czyli po cholerę ja właściwie chcę ten cel realizować.
Dokładnie tak. O, jakiś, absolutnie. I chodzi bardzo o tą cholerę, żeby miało tą wewnętrzną cholerę.
Tak.
Teraz, dlaczego ta wewnętrzna cholera jest ważna? Dlatego, że jeśli ja mam określone te aspiracje i to jest bardzo duża, ważna część mojej autorefleksji jako sprzedawcy, czy ja mam coś po coś więcej, ja to realizuję. Czasem jest to na przykład, tak jak wy pracujecie też czasem z ubezpieczeniami, wiecie doskonale, programy robicie dla ubezpieczeń, że na przykład ubezpieczenia życiowe czy zdrowotne często właśnie na tym polegają, kiedy taki agent ubezpieczeniowy, ten, który jest najlepszy, najczęściej jak się z nim pogada, to on, i robiliśmy takie wywiady też u nas w pracy, to się okazuje, że oni bardzo często mówią właśnie o tych aspiracjach, nie? Po co ja coś więcej to robię?
Mhm.
Gdzie to jest? Ja muszę to złapać. I to jest pytanie często bardzo o sens, nie? I teraz to jest paradoks. Sens, orientacja na rezultaty, no ale czymś ta droga musi być wypełniona. I to jest to właśnie to wypełnienie tej drogi.
No tak, ale na przykład, ale może być taka sytuacja, tak mi się wydaje przynajmniej, że znaczy, że jakby głównym sensem robienia to jest to, żeby udowodnić sobie moją wartość, żeby ludzie mówili o mnie najwspanialsze rzeczy.
No. Tak.
No bo tak sobie wyobrażam, że ja nie muszę mieć jakiegoś takiego materialnego celu albo jakiejś takiego ostatecznego celu mojego życia, tylko po prostu jestem w środowisku, w którym oczekiwane są rezultaty, za rezultatami idą nagrody, ale też takie nagrody społeczne na zasadzie poklepanie po plecach, pokazanie na świeczniku, taka ekspozycja właśnie społeczna i to mnie kręci.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. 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 No oczywiście. Tak, tak, tak. Ekspozycja, nie? Tak. Tak, tak, tak. Mhm.
To jest, rozumiem, to aspiracja, to jest...
I to jest, tak, tak jest. I to jest ten mod, tylko że jeśli ja go sobie określę, potrafię go dość dobrze dodiagnozować, na przykład w programie rozwojowym, który robimy u nas w firmie, no to wtedy zaczyna, jak to się mówi, zaczyna mnie w tej robocie żreć pozytywnie, nie? To znaczy mnie to nakręca. Co rano, co się budzę, to mam to w głowie. To jest orientacja na rezultaty.
A drugi komponent, bo to...
A drugi komponent, który mamy, to jest rzecz związana z odpornością na stres. Czyli ja muszę sobie umieć w ramach orientacji na rezultaty, dostrzegając bariery i tego typu rzeczy, radzić w określony sposób ze stresem i muszę być tego świadomy, jak tym zarządzić. Dlaczego? Bo sprzedaż jest pracą bardzo emocjonalnie angażującą.
Mhm.
Tak? I teraz zobaczmy, że zorientowanie na cel jednak wymaga ode mnie ciągle mobilizacji, determinacji. Tak? Czyli ja się muszę ciągle nakręcać, ciągle nakręcać. Jeśli to mnie kosztuje, to ja muszę odpuścić też w pewnych momentach, żeby nie było tego efektu słynnego w sporcie, że jak mamy same sukcesy, same sukcesy, później zdarza się jakaś jedna porażka i ta porażka kompletnie mną zaczyna chwiać. Tak? To znaczy ja sobie nie jestem w stanie kompletnie z tym poradzić.
Tak.
Więc trzeba pamiętać, że ta odporność na stres jest cholernie ważna. No jest też taka trzecia rzecz, która często jest podawana jako bardzo istotna, to jest poziom komunikatywności. Tak? I się okazuje, że ci znów najlepsi sprzedawcy, którzy są zorientowani na rezultaty, są odporni na stres, mają też, co ciekawe, komunikatywność na trochę więcej od mediany, czyli ponad średni, przeciętny poziom komunikatywności. Co to oznacza? Nie są tymi tak zwanymi kawoszami, czyli jeżdżą na spotkania, wypili tysiące kaw i nie ma nic z tego, tylko jednak są na tyle komunikatywni, że wiedzą, w jakich sytuacjach postawić klientowi granice, w jaki sposób klienta zmotywować czasem do podjęcia decyzji na podstawie niepełnych danych, tak? Czyli to jest taki poziom wyważonej komunikatywności, która powoduje, że ja jestem mobilny intelektualnie, emocjonalnie u klienta, nie? Czyli ja potrafię poznać jego świat i dzięki temu, że poznaję ten świat, jestem lepiej zorientowany na rezultat, sam sobie ze sobą lepiej radzę. No i trzy, tak naprawdę potrafię rzeczywiście, ten klient ma takie poczucie, nie no, pan Darek albo pan Grzegorz, oni mnie absolutnie rozumieją.
No dobrze, ale nie masz takiego poczucia, że... No bo ja sam znam wielu takich handlowców i nawet tak przez chwilę się zacząłem zastanawiać, jak ty zacząłeś mówić, jakim ja jestem typem handlowca, to muszę ci powiedzieć, że ja sam w sobie nie odnajduję takiej gigantycznej determinacji do realizacji celu czy rezultatu.
Tak. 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 Tak.
Mnie w ogóle ciekawe, że mnie sam proces, wiesz, takiego, znaczy sam proces docierania do tego grala nie interesuje. Sam gral mnie nie interesuje.
Tak. Tak, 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 tak.
Mi się bardziej podoba droga do tego grala.
Jasne, czyli gonienie króliczka w praktyce, rozumiem.
Gonienie króliczka.
Tak, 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 tak.
Mnie bardziej kręci gonienie króliczka i nikt mnie nie musi motywować tym dogonieniem króliczka, tylko samo bieganie mi się podoba.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Zdobywanie, wiesz, tych takich sprawności wynikających właśnie z treningu może.
Tak, tak, tak.
I zastanawiam się w związku z tym, bo trochę żeśmy od tego zaczęli, czy taka silna determinacja na realizację celu czy rezultatu jest rzeczywiście tym najważniejszym elementem, bez którego nie da się być kompetentnym, skutecznym handlowcem.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Bo ty pokazałeś kilka takich elementów.
Tak, tak, tak. Kilka. Ja powiem tak, że ta orientacja na rezultaty, ja ci mówię tu o wynikach badania, które dotyczy tych geniuszy i tego niedużego ułamka, tak? Czyli tych top of the top, nie?
Tak.
Więc oni, no właśnie, dlatego o tym trochę, Darek, mówię, nie?
No może ja nie jestem, to masz szczęście.
Że pamiętajmy, że jest ta spora, ta 40%, o których mówiliśmy w poprzednich odcinkach, ta grupa, która jest absolutnie wyuczalna, jest też wewnątrz sterowna, potrafi też sama się uczyć dużo, jest nastawiona na rozwój i bardziej chodzi o ten komponent, nie? I ja nie muszę być najarany, rozumiesz, jak można powiedzieć, jak łabędź na wodę, tylko ja rzeczywiście potrafię tą energią sterować wewnętrzną, żeby na przykład się też nie spalić, dlatego ta odporność na stres jest taka ważna, nie? Ja wiem, kiedy jest ta determinacja potrzebna, żebym na przykład zamknął deal z klientem i wiem, że to jest na przykład kluczowe spotkanie i ja na te 45 minut jestem skoncentrowany, bo wiem, że już tyle u tego klienta zrobiliśmy, że właściwie on powinien się segmentować, powinien być naszym klientem.
Ale z drugiej strony ja muszę wiedzieć, kiedy ja muszę odpuszczać, czyli ta interwałowość moja, jak ja sobie radzę z zarządzaniem sam sobą w sprzedaży, dlatego że pamiętajmy, ci high performerzy i ci top, top ludzie są często ludźmi, którzy pracują bardzo dużo, tak?
Mhm.
Oni cały czas są w tym akwarium, pływają dość dynamicznie w tym basenie cały czas, tak?
Tak.
Codziennej sprzedaży. Więc pamiętajmy, że zadbanie od tej strony od siebie, złapanie tej równowagi nagle zaczyna dodawać tych właściwości, które powodują, że jestem bardziej konkurencyjny na rynku po prostu. Nie?
No dobra, to mnie trochę uspokoiłeś i w takim razie wrócimy do tej rozmowy już jutro, a na dziś wszystkim performerom życzę orientacji na rezultat, jakkolwiek rozumiany, to jednak pamiętajmy, po co biegniemy, albo zaczynajmy z wizją końca, gdzieś jednak powinniśmy dobiec. Zatem miłego biegu życzę.
Miłego biegu życzymy.